Dzień dobry, Monika Łaguna. Zapraszam na program Polska360 TV. Sprawdźmy, co dziś przed nami. Chcą uwolnienia Angeliki Borys i Andrzeja Poczobuta. Kolejne protesty wymierzone w reżim Łukaszenki. O 17:00 znów zawyły syreny. Za nami 77. rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Ocalić mogiły przodków od zapomnienia. To już 12. edycja wyjątkowej akcji za naszą wschodnią granicą. Uwolnienia polskich działaczy z rąk białoruskich władz domagali się protestujący w Warszawie, Białymstoku i Sopocie. To kolejne manifestacje wymierzone w reżim Aleksandra Łukaszenki i kolejne zorganizowane przez Polaków.
Prezes Związku Polaków na Białorusi Angelika Borys i członek zarządu głównego ZPB Andrzej Poczobut od blisko 5 miesięcy przebywają w areszcie. Zostali uwięzieni za swoją działalność na rzecz mniejszości polskiej na Białorusi. Z tego powodu członkowie zarządu głównego Związku Polaków na Białorusi zorganizowali w naszym kraju akcje protestacyjne. Domagali się uwolnienia polskich działaczy, a także innych więźniów politycznych na Białorusi. Pikiety odbyły się pod ambasadą Białorusi w Warszawie, konsulatem Białorusi w Białymstoku oraz w Sopocie.
Na Białorusi nadal trwają prześladowania ludzi walczących o wolność. Jedną z wielu ofiar reżimu Łukaszenki jest Witold Aszurak. Pieśń poświęconą opozycjoniście skomponował Maciej Wróblewski. Na portalu Polska360 ukazał się teledysk do tego utworu.
Przez pływające w ziemię łzy, że krzyk przebiegnie przez otchłanie, gdy ktoś do łez dolewa krwi. Przetrwamy bici, poniżeni, nie polegniemy wszyscy z ran. Przez białe pole szlak czerwieni prowadzi tam, gdzie gniewny łan odważnym słowem los odmieni. Wytrwamy jak dojrzałe zboże, z którego rośnie bochen chleba, by dać nam siłę wznieść do nieba żelazne słowo. Peremożem, peremożem, peremożem.
Punktualnie o godzinie 17 cała Polska znów na moment się zatrzymała. 1 sierpnia, w 77. rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego, syreny najgłośniejsze były jednak w stolicy. W uroczystościach udział wzięli także członkowie Fundacji Polska360, którzy za pośrednictwem portalu polska360.org przeprowadzili relacje z uroczystości.
Państwo, spotykamy się tu w miejscu szczególnym, Na wysokości Dworca Wschodniego imienia Romana Dmowskiego po to, aby upamiętnić 77. rocznicę podjęcia powstania na Pradze, Powstania Warszawskiego, istotnej części.
Choć powstanie na warszawskiej Pradze trwało krócej niż na lewobrzeżnej części miasta, tu także miały miejsce krwawe walki. 1 sierpnia na terenie Dworca Wschodniego odbyły się uroczystości poświęcone bohaterskim powstańcom. W oficjalnych przemówieniach głos zabrali m.in. członek zarządu PKP SA Rafał Zgorzelski oraz prezes Fundacji Grupy PKP Katarzyna Kucharek. Po części oficjalnej odbyła się inscenizacja walk powstańczych o Dworzec Wschodni oraz koncert pieśni patriotycznych.
Nie! Zostawcie mnie! Daj mi spokój, ja tu nic nie mam! Boże! Panie Jezu, ratuj! Ratuj! Nie! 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 Nie!
Następnego dnia dokonano prezentacji lokomotywy oklejonej grafiką poświęconą Witoldowi Pileckiemu. W ten sposób PKP oraz Instytut Pileckiego uczciły 120. rocznicę urodzin i 73. rocznicę śmierci wybitnego Polaka. Lokomotywa kursować będzie na trasie Warszawa-Berlin.
O Powstaniu Warszawskim pamiętali także Polacy żyjący poza granicami naszego kraju. Zobaczmy, jak 77. rocznicę bohaterskiego zrywu obchodziła Polonia z całego świata.
1 sierpnia 1944 roku to data, którą znają wszyscy Polacy. Tego dnia w wielu polskich miastach o godzinie 17 rozbrzmiewają syreny, a ludzie zatrzymują się, by oddać hołd powstańcom. Jednak o Powstaniu Warszawskim pamiętają nie tylko w naszym kraju. 1 sierpnia przedstawiciele Polonii żyjącej na całym świecie obchodzili 77. rocznicę wybuchu zrywu. Na Węgrzech w miejscowości Szojmar uroczystości zorganizowało Polskie Stowarzyszenie Kulturalne imienia Józefa Bema. Obchody odbyły się na cmentarzu, gdzie spoczywają prochy 37 polskich lotników. W Kaliningradzie hołd powstańcom oddali członkowie Autonomii Polaków Polonia. Holandia. Miejscowa Polonia zorganizowała uroczystości na cmentarzu wojskowym w Bredzie. O 17 zawyła syrena i odpalone zostały race.
W Norwegii prezes Stowarzyszenia Polaków w Oslo złożył wiązankę kwiatów i zapalił znicz przed pomnikiem polskich lotników i cichociemnych. Monument znajduje się na cmentarzu Vestre Gravlund w stolicy kraju. Pochowano tam m.in. 12 lotników z Polski. O powstaniach pamiętano także we Włoszech. 1 sierpnia Polonia z Rzymu i Lazio zorganizowała obchody, w czasie których czytano powstańcze wspomnienia i wiersze, a także odśpiewano utwory związane z powstaniem. W Madrycie akcję Godzina W zorganizowało Stowarzyszenie Historyczno-Kulturalne First to Fight przy udziale atasze obrony Polski pułkownika Roberta Tkaczyka. Brytyjska Polonia hołd powstańcom oddała w ramach akcji Goździk. Korzenie sięgają 1946 roku, a jej inicjatorami byli członkowie Armii Krajowej przebywający na emigracji w Anglii. Uroczystości odbyły się na londyńskim cmentarzu Gunnersbury. W Kanadzie obchody wybuchu powstania zostały zorganizowane w wielu miastach. Polacy zorganizowali uroczystości m.in. w Montrealu, Mississauga czy Toronto. W Ottawie, stolicy kraju, hołd powstańcom oddali ambasador RP Andrzej Kurnicki, zastępca ambasadora Krzysztof Lewandowski oraz atasze obrony komandor Krzysztof Książek. W Nowym Jorku uroczystości odbyły się przed siedzibą Polsko-Słowiańskiej Federalnej Unii Kredytowej. 1 sierpnia o godzinie W, czyli 11:00 czasu lokalnego, zawyły syreny, a na maszt wciągnięta została biało-czerwona flaga z symbolem Polski Walczącej. O rocznicy zrywu nie zapomniała Polonia z Ameryki Południowej. Tak rocznicę wybuchu powstania obchodzili Polacy z miasta Apostoles w Argentynie. W brazylijskim São Paulo i chilijskim Santiago odprawione zostały msze święte w intencji ojczyzny i powstańców. W Australii 1 sierpnia uroczystości odbyły się w polskiej szkole w Perth. Jak widać, pamięć o Powstaniu Warszawskim jest wciąż żywa. Dbają o nią Polacy na całym świecie.
Witold Gombrowicz upamiętniony w stolicy Niemiec. W Berlinie odsłonięto tablicę poświęconą naszemu pisarzowi. W uroczystości wziął udział polski ambasador w Niemczech, a także delegacja Ministerstwa Kultury.
Tablica została zawieszona w poprzednim roku, ale ze względu na epidemię koronawirusa dopiero teraz miały miejsce oficjalne uroczystości.
Witold Gombrowicz wyemigrował z Polski tuż przed wybuchem II wojny światowej i przez 24 lata przebywał w Argentynie. Do Europy wrócił w 1963 roku i zamieszkał właśnie w Berlinie. Nie zabawił tu jednak długo. Po roku opuścił Niemcy i wyjechał do Francji, gdzie zmarł w 1969 roku. Wybitny polski powieściopisarz, nowelista i dramaturg był autorem takich dzieł jak Ferdydurke czy Transatlantyk.
Mogiłę pradziada ocal od zapomnienia. To wyjątkowa akcja, która już po raz 12 odbyła się w Żytomierzu na Ukrainie. Celem przedsięwzięcia jest ratowanie polskich cmentarzy zlokalizowanych za naszą wschodnią granicą.
Do Żytomierza przyjechali wolontariusze z województwa dolnośląskiego, którzy każdego roku biorą udział w akcji. Ochotnicy wraz z członkami Żytomierskiego Obwodowego Związku Polaków wycinali krzaki, czyścili groby i odnawiali napisy na nagrobkach. Bardzo aktywna była polska młodzież, która wspierała ochotników w pracach porządkowych. Poza tym wolontariusze mieli okazję zapoznać się z historią i zabytkami Żytomierza, odwiedzili okoliczne muzea, a na koniec zapalili znicze na polskich grobach.
Świeżo posadzony klon i pamiątkowa tablica mają przypominać mieszkańcom Toronto o wybitnym polskim kompozytorze i polityku. W tym roku obchodzimy 80. rocznicę śmierci Ignacego Jana Paderewskiego.
Uroczystości odbyły się w parku noszącym imię Paderewskiego. Zorganizowane zostały przez Konsulat Generalny RP w Toronto oraz Stowarzyszenie Weteranów Armii Polskiej Placówka 114. W trakcie obchodów posadzono klon pamięci oraz odsłonięto pamiątkową tablicę. Następnie sześcioro przedstawicieli Polonii otrzymało odznaki zasłużone dla kultury polskiej z rąk konsula. Natomiast attaché obrony komandor Krzysztof Książek wręczył nominację na stopień kapitański weteranowi panu Stanisławowi Woźniakowi. Jan Paderewski wielokrotnie przebywał w Kanadzie i występował w najlepszych salonach koncertowych w Toronto.
W miejscowości New Britain w Stanach Zjednoczonych odbył się Dzień Kultury Polskiej. Była to jedna z pierwszych imprez polonijnych zorganizowanych w tej okolicy po pandemicznej przerwie.
Imprezę zorganizowała miejscowa drużyna baseballowa New Britain Bees oraz fundacja Forever in My Heart. Dzień Kultury Polskiej odbywał się na stadionie organizatora, który przez cały dzień odwiedziło ponad 1500 osób. Poza oglądaniem meczu baseballu przybyli mogli poznać polską kulturę oraz spróbować polskiego jedzenia. Na około 30 stoiskach znajdowały się kulinaria, książki czy pamiątki ściśle związane z naszym krajem. To był pierwszy Dzień Kultury Polskiej w New Britain.
Polska 360 czeka na Państwa zdjęcia i nagrania z wydarzeń, które Państwa zdaniem zasługują na rozgłos. Zachęcamy do współpracy organizacje polonijne, dziennikarzy i wszystkie osoby żywo zainteresowane życiem Polonii.
Polska360.org to portal dla Polonii i o Polakach na całym świecie. Właśnie ruszamy z telewizją internetową.
Bądźcie z nami w kontakcie, przysyłajcie nam nagrania nawet z telefonu. Profesjonalnie je obrobimy, a wasze filmy ujrzą Polacy na całym świecie. Do zobaczenia wkrótce!
W tym programie to już wszystko. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.